Patrycja i Andrzej Sołtysikowie są rodzicami sześcioletniego Stasia. Żona dziennikarza nie ukrywa jednak, że od dawna marzy o rodzeństwie dla swojego syna. Rok temu opublikowała poruszający wpis, w którym przyznała, że nie jest to jednak takie proste i zależne od niej czy męża. Teraz ponownie wróciła do tematu niepłodności. Reklama Patrycja Sołtysik wspomina ciążę i przygotowuje się do urodzin syna. Zobacz wideo. Patrycja Sołtysik odpowiada obserwatorce na pytanie dotyczące kolejnego potomka. PatiSołtysik podzieliła się osobistym wpisem o niepłodności. Już na początku swojego wpisu PatiSołtysik zasugerowała, że dotarła do ściany w leczeniu niepłodności. Czym jest ta ściana? Blogerka podała kilka przykładów. Ściana rośnie z każdym odpuśćcie, to wtedy się uda, z każdą koleżanką bezproblemowo zachodzącą w ciążę i choć jest ci miło, gdy trzymasz czyjegoś maluszka i słyszysz pasuje ci, to wtedy też. Ściana rośnie, a ty czujesz, że staje się przeszkodą nie do pokonania. Choć czujesz, że zrobiłabyś wszystko i przecież wszystko robisz, to okazuje się, że i to nie wystarcza. Najchętniej nikomu byś nie mówiła o tym, co czujesz, co przeżywasz. Ale pod tą cholerną ścianą oprócz przeszkód rosną emocje i w pewnym momencie masz ochotę wykrzyczeć całemu światu, jakie to niesprawiedliwe, jakie trudne i jak ci źle, napisała. PatiSołtysik dodała, że w takich sytuacjach nie chce wsparcia, a spokoju. Nie chce, by zadawano jej pytania o rodzeństwo dla syna czy dopatrywano się ciążowych krągłości. Aby gdy już zajdziesz w upragnioną ciążę, było to tylko i wyłącznie twoją sprawą i decyzją, gdy podzielisz się tą radością ze światem. Niezależnie od lokalnych i internetowych czarownic, które przecież widzą ten błysk w oczach. Abyś nie musiała tłumaczyć się z prób, strat i swojej drogi. Abyś zatrzymała się pod tą ścianą, zebrała siły i ruszyła dalej. Tego ci życzę, dzielna kobieto. Sobie również tego życzę, dodała. Coraz więcej gwiazd porusza tematy związane z niepłodnością i utratami ciąży. Ostatnio ta tragedia spotkała Annę Dek, która na Instagramie wystosowała podobny apel. Jej słowa poparła również Joanna Opozda.